Witajcie, witajcie kochani na kanale. Słuchajcie, dzisiaj przyszłam z filmikiem pod tytułem Co on, ona o mnie myśli, co do mnie czuje w sercu, jakie są tej osoby uczucia i jakie ma zamiary. Zobaczymy, popatrzymy w kartach. Będzie na trzy grupy, podział na trzy grupy, także wybierzcie sobie jeden, dwa, trzy w myślach, która cyfra Was przyciąga. jeden, dwa lub trzy. Na trzy kubeczki sobie rozłożymy. Kartę oczyścimy. Dajcie znać, co Wy na to w komentarzu. Zachęcam do subskrypcji kanału. Zachęcam do komentarzy właśnie. Jeżeli e, uważacie, że można komuś polecić, to może, to może warto komuś polecić. E, w ten sposób na pewno pomożecie rozwinąć ten kanał trochę, bo te bezduszne algorytmy po prostu nie chcą polecać filmów Agnieszki, wróżeczki. No dobrze, lecimy. Aha. Wybierajcie sobie jeden, dwa, trzy. Ja już stosuję kartę dla jedynaczek. Dobra, przedłużam. Jedynki, dwójki i trójki. Jedynki. Już będę dla Was czytała, tylko sobie to poukładam. Jeżeli ktoś ma, postaram się zrobić, ale jeżeli ktoś ma ochotę i nie będzie, to bardzo ładnie bym prosiła o czasóweczkę, jeśli ktoś ma chęć. To byłoby, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dobrze. Patrzymy, jakie są tej osoby. Jaka to jest wasza energetyka w ogóle? Oj, marzycie o sobie, marzycie, marzycie. Um, dobra. Jakie są tej osoby myśli? Co ona o tobie myśli? O tej relacji, co ona myśli, co ona czuje? Co ona czuje, ta osoba? I jakie są jej zamiary wobec jedynki?
Mhm. Dobrze, tutaj mam troszkę za dużo osób, jeśli chodzi o tą relację jedynkową. Zaraz będę mówić, zaraz będę mówić, ja zaraz będę mówić, tylko sobie tutaj um, muszę się chwilkę zastanowić. Więc tak, um, energetyka. Energetyka aktualna to jest taka, siódemka kielichów. Więc na pewno jesteście w swoich snach, jesteście, mówię ogólnie, lub ty jesteś w, w snach tej osoby, po prostu ona o tobie marzy, ona o tobie, wiesz, jak to się, jak to, to słowo, jak to słowo, ona sobie tutaj wizualizuje różne sytuacje, wiesz, wyobraża sobie, tak? To jest taka energia. Bardzo, bardzo seksualna energia, bym powiedziała. Bardzo dużo tutaj jest romansu, energii seksualnej, ognia między wami. I co ta osoba myśli? Co ta osoba myśli? Ta osoba zamierza wykonać wobec ciebie jakiś ruch, zamierza zmienić sytuację obecną, radykalnie bym powiedziała. I tu będą takie dwa przekazy, bo mam wrażenie, że jakby dwie grupy, może przynajmniej dwie grupy tutaj ściągnęłam. Jakie ma zamiary? Pracować nad waszą relacją. Być może będzie potrzebowała, będzie pytała się, ona się będzie pytała, ona się będzie radziła innych osób, co ona ma zrobić w tej sytuacji, wiesz? Będzie potrzebowała pomocy innych osób, być może będzie potrzebowała twojej pomocy też. To nie jest wykluczone. To jest jakby dla jednej grupy osób, a druga grupa to będzie taka, że ta osoba, o której ty tutaj myślisz, owszem, ona będzie, ona będzie, zrobi jakiś ruch, wykona jakiś ruch, być może po dłuższej nieobecności, być może po dłuższym jakimś mm, mm, po dłuższej przerwie, tak, nie odzywała się, nie było jej. I teraz wychodzi z, z asem buław i robi taką rewolucję, tak, ona do ciebie tutaj, jedyneczko, odzywa się na nowo, ale będzie kontynuowała trójkową, trójkową relację. Nadal, jeżeli tak było w przyszłości, tak nic się nie zmieni. Radą dla ciebie jest kapłan, więc Tutaj też jest taka, taka informacja dla Ciebie jedynko, żeby poradzić się kogoś, kto ma większą wiedzę. Być może tutaj może chodzić też o, żeby się poradzić kogoś tak duchowo, tak? Wesprzeć się duchowo, porozmawiać z kimś, tak? Takiej pomocy duchowej bym powiedziała bardziej. Bo to może być, nie wiem, ksiądz, może być psycholog, psychoterapeuta, może być osoba jakaś duchowna albo duchowa w ogóle, która w jakiś sposób będzie w stanie Tobie pomóc, porozmawiać. Tutaj też jest moralność, tutaj też jest jako rada, karta, pamiętaj, bądź moralny, bądź wzorem, bądź przykładem. Pytanie, o czym myśli, co czuje i co zamierza. Na pewno zamierza się odezwać, na pewno zamierza pracować nad waszą relacją. W uczuciach jest na pewno miłość. Jest to bardzo ważna, jesteś dla, dla jedyneczko, dla tej osoby bardzo ważny. Wręcz jest to dla tej osoby, jesteś karmiczną tutaj osobą. Taka, która zmienia życie, taka na całe życie. Albo taka, która bardzo mocno od, bardzo mocno odbija się na życiu tej osoby, tak? Czyli bardzo mocne piętno odcisnęłaś na tej osobie, o tak bym powiedziała. Także owszem, kocha, są tutaj bardzo duże uczucia, są tutaj, jest energia, zamierza się odezwać, jest też pociąg seksualny, bardziej, bardziej takie relacje mi się tutaj pościągały, takie bardziej seksualne, bardziej, mm, bardziej romansowe bym powiedziała, jak małżeńskie, o tak. No, no dobrze, to chyba by byłoby tyle na razie tutaj dla jedynek. Dla jedynek dziękuję bardzo, dziękuję bardzo jedyneczkom. Jedyneczką zapraszam dwójeczki. Co ta osoba dla Was, co ona myśli, co czuje i co zamierza? Co ta osoba myśli, co czuje i co zamierza wobec Was? Co myśli? Co czuje? Co zamierza?
Co myśli, co czuje i co zamierza? Chwileńkę muszę się zastanowić. Tutaj Twoja osoba, wiesz, jest w energetyce. Jeszcze pokażę Tobie tą kartę czwórki kielichów. Więc jest mocno zniechęcona. Nie widzi jakby możliwości naprawy tej sytuacji, jaka tutaj, czy ona jakby nie widzi perspektyw, o tak bym powiedziała, nie widzi perspektyw, nie widzi szans. Co myśli o tej, co myśli, co zamierza, wiesz, ona tutaj jakby bym powiedziała, że zajęła się pracą, zajęła się po prostu sobą, bo to, co czuję w dziewiątce buław, jest to osoba już poturbowana tym, tą relacją, tym związkiem, tym, być może, może nie tym związkiem, może ona po prostu jest po przejściach i, i nie ma ochoty na relację z dwójeczką, tak? Ona jest wycofana. I to niekoniecznie tutaj jest z twojej winy, czy z, jakby z winy wcześniejszych doświadczeń wasz, waszych, tylko może po prostu z, z względu na doświadczenia nieprzyjemne tej osoby, wcześniejsze doświadczenia. Jest to osoba poturbowana, jest to osoba, która broni swojego serca, nie jest gotowa na miłość, nie jest gotowa na stabilizację, nie jest gotowa na związek stricte, związek, taki poważny związek, wiesz, nie jest gotowa na deklarację. To jest osoba, która jest skupiona na pracy i na relacjach mniej takich krótkotrwałych, tak, luźnych. Takie są jej zamiary. Ona się może do ciebie, wiesz, odezwać, natomiast ona nie ma do ciebie, ona nie ma do ciebie zamiarów poważnych. Ona ma do ciebie zamiary fajne, czy znaczy się fajne, luźne, pobawmy się, dzisiaj jesteśmy, dzisiaj jest miło, dzisiaj spędźmy razem weekend, wyjedźmy gdzieś, zróbmy coś fajnego, zabawmy się ze sobą, zróbmy sobie przyjemność, ale tyle, tyle. Przychodzi poniedziałek, pa. Słuchajcie, takie mam, takie mam tutaj, taką mam historię. Nie wiem, do kogo to jest, nie mam pojęcia. <laughs> Dajcie znać, jeśli to z wami rezonuje.
I czy mam tutaj inną historię? Jeszcze patrzę sobie, jeszcze patrzę. Jest jeszcze taka tutaj historia, że osoba, o której ty myślisz, co ona myśli, co ona czuje, tak, bo tutaj mam, chcemy odpowiedzieć na to pytanie i co ona zrobi, jakie ma zamiary. Ona myśli, tutaj będzie druga grupa osób, tak? To czytam dla dwójeczek, ale też powiedziałam wcześniej jedną historię i tutaj jeszcze jest, może być inna historia dla innej grupy osób. W głowie ta osoba ma pracę nad związkiem, pracę nad tą relacją. Zdaje sobie sprawę z tego, że jest to trudne, że, że marne szanse są na to, żeby tutaj ona jakby nie widzi możliwości, jest tak negatywnie dość nastawiona, ale postanawia spróbować, postanawia kuć żelazo póki gorące, wiedząc, jakie są obciążenia, jakie ta osoba ma obciążenia, jakie ma doświadczenia, ale próbuje, może ze względu na dziecko też, zadbać o... Próbuje od początku z nową energią, może tak być, takie są zamiary, to co zrobi, z nowymi pomysłami, spróbować zbudować jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz dać szansę temu związkowi, tej relacji, tak? Z, y, ponieważ, y, ponieważ widzi, że, y, ponieważ jej zależy po prostu, widzi, że jest trudno, że to będzie trudno, y, i, ale jednak próbuje, tak? Jest tutaj, to jest silna osoba i, y, i próbuje. Dobrze, kochani, dwójeczki, dwójeczki, dziękuję serdecznie. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, do komentarzy oczywiście. Dajcie znać. A teraz trójeczki, trójeczki zapraszam i zobaczymy, zobaczymy, co osoba, o której myślicie, co ona o was myśli, o tej relacji waszej, co ona czuje, jakie są uczucia dla trójeczek tutaj czytam. Jakie są uczucia i jakie są zamiary tej osoby. Jaka jest tutaj energia? O, energia jest mocno seksualna, siła. Jakie są tej osoby myśli? Jakie są myśli? O. Dziesiątka mieczy. Co czuję? Rycerz kielichów.
I jakie są jej zamiary? Liczy na cud, bym powiedziała, wiesz? Trójeczko, twoja osoba, mm, twoja osoba, energetyka jej, może to jest zodiakalny lew, może mi się tutaj pokazał, jest to silna, silna seksualna energia, bardzo silna, lub zodiakalny lew może być. Co myśli? Dziesięć mieczy. Bardzo, bardzo negatywnie. Jest oso- to jest osoba, która myśli, że już cię straciła, że nie ma tutaj szans, że to jest po prostu pogrzebane na amen. Można, że po, położył krzyżyk, tak w skrócie, nie? W sercu rycerz kielichów. Rycerz kielichów jest to osoba, jest to taki pan Walentynka, on kocha, on by chciał tutaj, czy chciała tobie dać wszystko, co najlepsze. No co ja ci mam powiedzieć? No kocha, no. Kocha, a nie widzi szans, liczy na cud. Tutaj, słuchajcie, dwoma zdaniami można powiedzieć, tu nie ma co czytać. Jakie ma zamiary? Dwójka denarów. Dla jednych, to tutaj będzie, dla jednej grupy osób będzie tak, że ta osoba liczy na cud po prostu, że może, a może spróbuje się odezwać i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Natomiast jego myśli, to, no to to jest to, co powiedziałam. Może się wydarzy cud, ale mam tutaj jeszcze taką inną grupę osób, gdzie są kochankowie po prostu. Gdzie są kochankowie. Doszło między wami do rozstania najprawdopodobniej. Bo ta osoba tutaj bardzo silnie się zaznaczyła, że no nie ma was, tak? To jest to cierpienie w tych jego mieczach. Natomiast on by bardzo chciał, żeby tutaj, czy ona, żeby tutaj nadal to się nadal realizowało i żeby, żeby ta osoba mogła manewrować między dwoma osobami, czyli jesteś tutaj ty, widzisz, i jest ktoś jeszcze. I pospotykam się, takie są zamiary tutaj tej osoby, pospotykam się z tobą raz z jedną, raz z drugą, tak? Mężczyźni, odwracajcie sobie energię, ponieważ jest tutaj, to jest tak najsilniej mi się tutaj to pokazuje, energia seksualna. I takie ma zamiary, trójko, ta osoba wobec ciebie. Niezwykle w uczuciach, niezwykle ją pobudzasz, niezwykle, w sensie emocjonalnym. Natomiast nie licz, nie licz na nic więcej, nie licz, że tutaj będzie um, miłość do grobowej deski. Kochani, Bardzo Wam dziękuję serdecznie. Zapraszam do, do subskrypcji. Może w ten sposób pomożecie mi rozwinąć ten kanał. Zapraszam do komentarzy oczywiście, jak to z Wami rezonowało. Będzie mi bardzo miło, uwielbiam czytać Wasze komentarze. No i do następnego. Buziaki, pa!